Uzdrowisko Horyniec Spółka z o.o. w swojej ofercie posiada linię urządzeń Itensic. Urządzenia te służą do ćwiczeń mięśni głębokich kręgosłupa w warunkach izolowanych.
Ćwicząc na tym, powtarzając codziennie właśnie ten rytuał 10 minut na każdym z urządzeń, te mięśnie potrafią się wzmocnić, tak? Na tym, na którym jestem teraz, to czuję, że pracują mięśnie pośladki i przykręgosłupowe, te dłuższe, oraz brzuch oczywiście. Najtrudniejsze jest akurat urządzenie, na którym już poćwiczyłam. Zaczynam <laughs> zawsze od najtrudniejszego. To tam wyciskam poty rzeczywiście, bo jest pod górkę, że tak powiem. Trzeba przesunąć to siedzisko pod górkę, pracując bardzo głębokimi mięśniami brzucha. Jestem tu pierwszy raz. Mogę polecać rzeczywiście to uzdrowisko i te rzeczywiście urządzenia, które są takie fenomenalne, no, moim zdaniem. Nie wiem jak inne, bo na innych nie ćwiczyłam, ale te poznałam dobrze. Ten Itensic, ten zespół tych urządzeń trzech, to rzeczywiście daje satysfakcję. Chętnie wrócę. Dzieli nas aczkolwiek bardzo duża odległość, bo jestem z drugiego końca Polski.
Zapraszamy do Uzdrowiska Horyniec Spółka z o.o.